Promocja Lays, Lays Max i Cheetos Pokemon Tazo. Zbierz wszystkie pięćdziesiąt jeden Pokemon Tazo i graj z przyjaciółmi. Ustaw wieżę i rozbij wieżę. Dodatkowo do zdobycia zestawy pop z telefonem Sony. Szczegóły w internecie.
Promocja Lays, Lays Max i Cheetos Pokemon Tazo. Teraz pięćdziesiąt nowych Pokemon Tazo do twojej kolekcji. Zbieraj, graj i wygrywaj. Pokemon Tazo dwa. Promocja Lays, Lays Max, Cheetos i Rold Gold. Fantastyczne przemiany. Zbierz kolekcję pięćdziesięciu trójwymiarowych Tazo. Możesz wygrać radiomagnetofon Thomson z odtwarzaczem C D. Dodatkowo do zdobycia dziesięć nowych Master Tazo z postaciami trenerów. Pokemon Tazo dwa. Szczegóły.
Po wakacjach gra zaczyna się od nowa. Do zdobycia czterdzieści nowych, trójwymiarowych Tazo oraz dziesięć supergrubych Zapper Tazo. Rozbij wieżę. Dodatkowo możesz wygrać osobisty odtwarzacz C D Thomson. Promocja Pokemon Tazo dwa. Lays, Lays Max, Cheetos i Rold Gold. Szczegóły w internecie.
Promocja Lays, Lays Max, Cheetos i Rold Gold. Dodatkowo do zdobycia dziesięć tatuaży z Pokemonami. Szczegóły w internecie.
Podwójna zabawa! Tazo i naklejka!
To się klei! Gdzie tylko chcesz!
Pokemon Tazo! czterdzieści nowych Pokemonów na Duo Tazo i dziesięć nowych zaperów w promocji Lays i Cheetos. A w promocji Twistos dodatkowo dziesięć nowych Trio Tazo. Uwaga! Mnóstwo pieniędzy w paczkach.
Pokemon Zimowe kieszonkowe!
Szczegóły w internecie.
Dobranoc.
Dobranoc, mamo. Patrz, zupełnie nowy Flash Tazo. Też mam. To co, zagramy? Dobra, ale ja rozbijam wieżę.
Pokémon Flash Tazo. Nowa promocja Lays, Lays Max, Cheetos i Rold Gold. Do zdobycia trzydzieści trzy zupełnie nowe Pokemony.
Świecące w ciemnościach.
Super plakaty.
I aparaty fotograficzne Joycam. Szczegóły w internecie.